Zadanie ze zbioru 2.1.2 jest to zadanie z graficznym wyznaczaniem wektorów, z konstrukcjami. Najpierw wytłumaczę podpunkt A, w jaki sposób te działania na wektorach wykonywać konstrukcyjnie. Pierwszy przykład mamy z trzech wektorów. Te trzy wektory mamy narysowane. Mamy znaleźć wektor, który będzie, wyznaczyć właściwie konstrukcyjnie wektor, który będzie sumą tych wszystkich trzech wektorów. Jak wyznaczamy sumę trzech wektorów, to postępujemy w ten sposób, że ten pierwszy wektor sobie przerysowujemy najlepiej na taką oś liczbową, bo wtedy wszystkie długości ładnie widać. Czyli wektor A sobie tak umieszczamy na osi, żeby najlepiej jego początek, punkt przełożenia był w zerze na osi. Następnie do końca wektora A dorysowujemy początek wektora B, czyli musimy go przenieść. Jeśli chodzi o takie działania na wektorach, to przykłady do tego typu zadań też są w podręczniku. One są też nagrane, są na osobnej playliście. Zapraszam do zaglądnięcia na tą playlistę i do zobaczenia większej ilości przykładów. Na pewno wtedy będzie łatwiej. Tam nagrałam z podręcznika takie dwa zadania z wektorami, gdzie trzeba dodać i odejmować po dwa wektory. Tutaj są już trzy, więc jest troszkę trudniej, więc najlepiej byłoby najpierw zapoznać się z tamtym filmem, a potem obejrzeć ten w ramach utrwalenia. Następnie jeszcze dodajemy do tych dwóch wektorów wektor C, czyli też na końcu wektora B umieszczamy początek wektora C. I jak chcemy teraz dodać te trzy wektory, jak już są one w ten sposób narysowane, to suma tych trzech wektorów, czyli ich wypadkowa, to jest po prostu łączna ich długość razem, czyli w ten sposób będzie wyglądał wektor D. Następne działanie, które tutaj mamy, to wyznaczenie wektora E. I tutaj musimy zrobić tak, A minus B plus C. Wiemy, że dodawanie w działaniach na wektorach jest przemienne, to też pokazywałam w tych zadaniach z podręcznika, że czy dodamy wektor A plus C czy C plus A, to uzyskujemy identyczny wektor o takim samym zwrocie, kierunku i wartości. Dlatego, że mogę sobie to dodawanie przemieniać, w dowolnej kolejności je zapisać, dlatego też mogę sobie zamienić to działanie jako A plus C minus B i będzie mi wtedy łatwiej to konstrukcyjnie narysować. Czyli najpierw do wektora A dodaję sobie wektor C, czyli znowu wektor A umieszczam sobie na początku tutaj tej mojej osi. Następnie dodaję wektor C, czyli do końca wektora A dorysowuję tak wektor C, żeby jego początek był tutaj dokładnie w tym miejscu. I teraz do sumy tych dwóch wektorów dodaję wektor przeciwny do B, dlatego że nie ma takiego działania jak dodawanie wektorów, przepraszam, nie ma takiego działania jak odejmowanie wektorów. Jak chcemy odjąć wektory, to musimy dodać do danego wektora wektor przeciwny.
Czyli żeby odjąć od A plus C wektor B, to muszę dodać do A plus C wektor przeciwny do wektora B. A wektor przeciwny do wektora B to jest nic innego jak wektor, który ma ten sam kierunek, zwrot, ale przeciwną wartość, czyli tak będzie wyglądał wektor przeciwny do wektora B. I teraz do sumy tych dwóch wektorów dodaję właśnie ten przeciwny do wektora B, czyli ten minus B. I jak dodaję wektory, których zwroty są przeciwne, czyli strzałki wskazują inną stronę przeciwną, to wtedy też postępuję w ten sam sposób, tylko troszkę inaczej to wygląda, czyli też do końca wektora C tak dorysowuję początek wektora B, żeby były one na tej samej linii. Dlatego ten punkt powinien się znaleźć tutaj też na tej współrzędnej 8. I w ten sposób dorysowuję wektor ten przeciwny do wektora B. I teraz ten wektor jakby A plus C to jest, można sobie wyobrazić, no taki wektor o długości takiej jak te dwa wektory razem. Jeżeli do tego wektora dodaję ten, a jeżeli dodaję wektory o przeciwnych zwrotach, to suma to jest różnica długości tych dwóch wektorów, czyli wektor E będzie wyglądał w ten sposób i zawsze jest ten wektor, który jest sumą tych wektorów o przeciwnych zwrotach, skierowany w tą stronę, w którą stronę jest skierowany ten dłuższy. Dlatego też w ten sposób będzie wyglądał wektor E. W następnym przykładzie będziemy wyznaczać wektor F. Wektor F to będzie suma wektorów A plus B minus C, czyli do wektora A dodajemy wektor B i dodajemy do sumy tych dwóch wektorów wektor przeciwny do wektora C, czyli tutaj od razu już go dorysowałam i teraz początek wektora C dorysowujemy tak, żeby był na końcu tutaj sumy tych dwóch wektorów. I widzimy, że uzyskamy wektor zerowy, dlatego że suma tych dwóch wektorów to będzie 0, bo mają one tą samą długość, przeciwne zwroty. Jak dodajemy dwa wektory, które mają tą samą długość i przeciwne zwroty, to uzyskujemy wektor zerowy, czyli wektor F będzie wektorem zerowym. I jeszcze mamy ostatni przykład. Musimy wyznaczyć wektor G. Wektor G to tutaj mamy działanie A minus B minus C. Czyli najpierw rysujemy wektor A. I teraz możemy zrobić w ten sposób, że od wektora A, że do wektora A dodamy wektor przeciwny do B i przeciwny do C. W ten sposób. No bo jak było dodawanie, czyli to samo działanie, to mogliśmy sobie je zrobić od razu na dwóch wektorach. Dlatego tutaj zrobimy osobno dodawanie, osobno zrobimy sumę tych dwóch wektorów przeciwnych. Czyli Teraz wektory przeciwne już sobie powyznaczałam, narysowane tutaj są. Czyli teraz do wektora A dorysowuję przeciwny do wektora B, dodaję, czyli w ten sposób go dorysowuję, bo mają przeciwne zwroty. I teraz jeszcze przeciwny do wektora C sobie dorysowuję. I teraz od tego wektora do tego wektora muszę dodać sumę tych dwóch wektorów. Czyli traktuję te dwa jako jeden po prostu. Jako jeden wektor. I teraz suma tych wszystkich wektorów łącznie to będzie różnica długości, ta tutaj, i będzie ten wektor zwrócony w lewą stronę, jego zwrot będzie w lewo, tak samo jak zwrot tego dłuższego wektora. Podpunkt B do zadania jest to bonus dla osób wspierających kanał. Zapraszam do zajrzenia na playlisty, gdzie znajdziecie sporo rozwiązanych, wytłumaczonych zadań z Waszego podręcznika zbioru. Właściwie to wszystkie zadania. Niektóre zadania, zwłaszcza ze zbioru, są to zadania dla osób wspierających kanał. Jeżeli uznacie, że przyda Wam się taka pomoc w postaci rozwiązanych, wytłumaczonych zadań do Waszego podręcznika zbioru, do zadań powtórkowych przed sprawdzianem, kartkówką, to serdecznie zapraszam. Opłata jest miesięczna. Jeżeli macie jakieś pytania, sugestie, zapraszam również do kontaktu na Messenger i w komentarzach.